Słońce zwisało nisko nad Tumble Creek, jak rozgrzany gwóźdź trzymany zbyt długo nad deską. Pył unosił się w powietrzu, kleił do języka i myśli. Na skrzyżowaniu dróg stał człowiek, o którym mówiono, że kiedyś trafił z trzystu kroków w srebrną monetę, tylko po to, by sprawdzić, czy potrafi. Miał na imię Cole Maddox, ale w całej dolinie wołano na niego po prostu kowboj, bo nim był od czubka kapelusza po znużone pięty w popękanych butach. Koń Cole'a, siwy o chrapach przypruszonych kurzem, parskał nerwowo. Po drugiej stronie drogi stała kobieta, którą los przysłał tu chyba po to, by przypomnieć ludziom, że serce hałasuje głośniej niż rewolwer. Nazywała się Eliza Harrow. W dłoniach ściskała płócienną torbę tak, jakby trzymała w niej coś, co mogło zmienić bieg rzeki. I naprawdę tak było. W środku spoczywały rachunki, mapy i podpisy łączące Wardella i Ezrę Pajków, właścicieli przewozów, z znikającymi ładunkami broni i opium przerzucanymi przez przełęcz Turner's Gap. Cole, powiedziała, a jego imię zabrzmiało jak kropla wody na rozgrzanym metalu. Oni są już w mieście. Jeśli teraz się cofniemy, jutro nie będzie dokąd iść. Kowboj zmrużył oczy. Z portyku salonu wyszedł wysoki mężczyzna o twarzy jak ostrze wody, gładkiej, zimnej, płynącej tam, gdzie chce. Wardell Pike, młodszy brat Ezry, człowiek od brudnej roboty w czystych rękawiczkach. Za nim wyszło trzech ludzi w jednakowych kamizelkach. Szli powoli, jakby z każdą miarą kroku układali w głowie wyrok. Pani Harrow, odezwał się Wardell tonem udającym grzeczność. Te papiery, które pani nosi, należą do naszego biura. Kontrakt przewiduje powrót. Kontrakt przewiduje prawdę, odparła Eliza. A prawda nie ma pańskiego nazwiska. Doprawdy? Wardell uśmiechnął się cienko. W tej dolinie wszystko, co jest prawdą, prędzej czy później ma nasze nazwisko. Cole zrobił krok w przód. Nie sięgał po rewolwer, choć tam, gdzie mieszkają odruchy, palce już szukały chłodnego metalu. Panowie, rzekł, pani jest pod moją opieką. Jeśli chcecie rozmawiać, mówicie do mnie. Do kogo? Do kowboja, który przespał życie w siodle i myśli, że zatrzyma wóz pędzący z góry? Prychnął Wardell. Do człowieka, który pamięta, po co nosił broń, a po co jej nie nosi, odparł Cole. Mówcie krótko. Z zaułka wysunęli się kolejni dwaj. Miasto wstrzymało oddech. Dzieci schowały się za beczkami. Pies kowala westchnął tak ciężko, jak potrafią tylko psy, które widziały zbyt wiele butów.
Oddajcie torbę, powiedział Wardell. A wyjdziecie stąd z twarzami, które rozpozna wasze lustro. Eliza cofnęła się o pół kroku. Nie ze strachu, lecz z rozważenia. Spojrzała na Cole'a i uśmiechnęła się jednym kącikiem ust. Zróbmy to po twojemu. On skinął. Po naszemu. Jest miejsce, szepnęła. Stary tartak przy wyschniętym potoku. Magazyn. Wytrzymamy do zmierzchu. Potem przeczytamy wszystko na placu. Wyjdziecie? Wardell zaśmiał się krótko. Lubię teatry, ale najpierw kurtyna spada. Dał znak. Dwóch ludzi ruszyło niby od niechcenia, a jednak tak, jak rusza się, gdy chce się zamknąć człowieka w nawiasie ulicy. Cole zrobił to, czego nauczyły go lata. Nie sięgnął po broń. Chwycił wiszącą przy ganku lonżę, szarpnął. Beczka potoczyła się, wysypując żwir jak głośne nie. W sekundzie cienkiej jak włos uchwycił Elę za nadgarstek. Biegnij! Rzucił. Przez wąską przecinkę między magazynem a stajnią wpadli w suchy korytarz potoku, gdzie słońce kroiło piach na jasne i ciemne pasy. Dwa spóźnione strzały tylko przecięły powietrze. Tartak wyglądał jak szkielet wieloryba. Belki, ciemne szkielety, zapach żywicy. W magazynie panował półmrok. Kurz tańczył w promieniach, które przeciekały przez szczeliny. Cole zaryglował drzwi drewnianą sztabą. Eliza rozwinęła papiery na stole pamiętającym lepsze drewno i gorszych ludzi. Rachunki przewozowe, podwójne listy, adnotacje, zmiana straży, nocny zrzut, przez Wilson Creek bez księżyca. I nazwisko, którego Cole nie spodziewał się tu zobaczyć. Jeremiah Maddox, jego młodszy brat. Przy słowie znak, nie podpis, zaliczka. Świat zwęził się Cole'owi do jednego zdania, które nie chciało przejść przez gardło. Eliza zobaczyła, jak cofa dłoń. To nie musi znaczyć tego, co myślisz, szepnęła. Może zmusili go. Może wiedzieli, że do ciebie łatwiej dotrzeć przez niego. Wardell potrafiłby to wymyślić, gdyby mu się nudziło, mruknął Cole. Z północnej ściany dobiegł metaliczny zgrzyt. Ktoś odbijał rygiel nożem. Pani Harrow! Głos Wardella wszedł przez szpary jak zimno. Mamy czas do zachodu, ja wolę nie czekać, otwórzcie. Cole spojrzał w górę, na belki pod dachem. Na strych, powiedział krótko. Wciągnę cię. Zabierz torbę. A ty? Dam im coś, czym się zajmą. Nie dyskutowała. Wspięła się po skrzyni na belkę, była lżejsza niż wyglądała, ale niosła ciężar nowej decyzji. Usiadła między belkami, skryta w kurz i światło jak w szał. Drzwi ustąpiły. Do środka wszedł Wardell z dwoma ludźmi. Nie podnosił głosu. Wystarczyło, że stawiał stopy pewnie, jak ten, kto przywykł, iż podłogi świata są jego. Uciekacie ładnie, stwierdził. Szkoda, że nie kończycie spraw.
Cole stał przy stole, wyprostowany, jakby czekał na lekarza, który założy mu nową ranę. Zostaw kobietę, powiedział. Weź mnie. Banalne, mruknął Wardell. Ale doceniam tradycję. Dał znak. Ludzie unieśli głowy. Już szukali po belkach. Eliza przywarła do drewna, pył wdarł jej się do nosa, zatrzymała kichnięcie wolą. Wtedy Cole zrobił coś, czego nikt po nim by się nie spodziewał. Wyjął rewolwer, położył na stole, lufą do siebie, jak nóż przed chlebem. Spójrz na to, rzekł, podsuwając rachunek. Nie z bronią ani opium. Z mąką. Cztery wozy do sierocińca White Hollow. Adnotacja. Nie dostarczono. Wstrzymane na prośbę W P. Wardell drgnął nieznacznie. Oczy macierze zaiskrzyły jak przyłapane. Sentymentalne, powiedział lekko. Nie moja sprawa, że dzieci nie jedzą. Twoja, odparł Cole, bo ty zatrzymałeś wozy. Logistyka. Uśmiechnął się krzywo. Ale w państwa torbie są ciekawsze rzeczy. W naszej, poprawił kowboj. W tej samej chwili Eliza, nie wytrzymując napięcia, wypadła jak iskra z belek. Nie strzelaj! Proszę! Echo w magazynie rozmnożyło jej głos. Wardell uniósł wzrok. Zobaczył ją i torbę. Uśmiechnął się jak gracz, który widzi ostatnią kartę. Proszę. Przeciągnął. Prośby psują zabawę. Panowie. Pierwszy strzał wgryzł się w belkę, drugi przeciął powietrze przy torbie, trzeci roztrzaskał lampion. Buchnął dym, gęsty, gryzący, wybawiający. Cole skoczył pod belkę, objął Elę w pół. Dym odciął Wardellowi wzrok. Ktoś kichnął, ktoś kopnął stół, papiery sypnęły się jak ptaki. Cole runął z Elizą na dół, osłaniając ją sobą, wcisnęli się w boczną szczelinę i wypadli poza magazyn, w twarde światło popołudnia. Biegli wzdłuż wyschniętego potoku, potem skręcili ku placowi. Dzwon przy magazynie strażackim zadźwięczał, choć nikt nie pociągnął liny. Może wiatr, a może człowiek, którego nie było widać. Plac wypełnił się ludźmi. Ustawiono stół jak ołtarz bez świątyni. Ktoś podał kredę, ktoś kubek z wodą. Eliza rozwinęła pierwszy arkusz. Słuchajcie, zawołała. To są wasze drogi i wasze noce, wasze imiona, których nie chcą, żebyście znali. Czytała bez drżenia. Kiedy wymówiła Jeremiah Maddox, plac zaszemrał jak trawa. Cole przełknął twardy kamień w ustach. Mój brat, powiedział głośno, zanim ktoś zrobi to za niego. Jeśli został w to wciągnięty, wyciągniemy go. Jeśli poszedł sam, wróci sam, ale nie dziś. Dziś nie zabijemy za cudze księgi.
Na skraju tłumu stanął Wardell, twarz czysta, ruchy powolne. Broń zostawił w rękach innych. Romantyczne, mruknął. Zobaczymy, jak kończy się teatr. Nie w tym mieście, odpowiedział Cole. Nie, kiedy kobieta mówi nie strzelaj, a kowboj słucha. Wardell uśmiechnął się bez radości i odszedł. Szeryf Farnham zabrał papiery pod opiekę. Rozstawił strażę. Tłum powoli rozpłynął się w zaułki i kuchnie. Noc przyszła bez gwiazd, ale nie była pusta. Na werandzie stacji Cole i Eliza usiedli przy zgaszonej lampie. Jak długo byłeś sam? Spytała cicho. Zanim przestałeś strzelać? W tej pracy zawsze, odparł z półuśmiechem. A jeśli pytasz o serce? Też trochę tak. Jeremiaha zostawiłem z matką. Miał dwanaście lat, kiedy poszedłem na pierwszy spęd. Wróciłem starszy o dwa lata. On w trzy miesiące urósł o pół człowieka i nauczył się gwizdać tak, że konie same przychodziły. Pomyślałem, że będzie lepszym kowbojem ode mnie. Dzisiaj myślę, że był lepszym człowiekiem. Ktoś to zobaczył. Wardell, powiedziała. Wardell, potwierdził. Zasnęli niespokojnie. O świcie obudziło ich skrobanie kredy. Marta, piekarka, zapisywała na płachcie listę. Woda, beczki, straże, zmiana co dwie godziny, posłać po kapitana, spisać zeznania, przygotować stół, szukać młodego Maddoxa. Jak nie zapiszę, zapomnę, a jak zapiszę, zapamiętam, rzuciła. Dodać coś? Tylko chleb, odparła Eliza. Z głodnym sercem nie dyskutuje się o prawdzie. Przed południem wjechał kapitan z dystryktu z dwoma ludźmi i jednym karabinem, który preferował notatki. Przeglądali pieczęć po pieczęci, gdy wpadła mała dziewczynka. Panie Cole, przy jarze, chłopak, nie umarł, jeszcze. Nie musiała mówić imienia. Cole był już w siodle. Kapitan, szeryf i reszta za nim. Eliza popędziła po aptekarza. Jar był płytki, ale kamienie twarde jak głupota. Leżał tam Billy Hart, młodzik od lasa, co wczoraj twierdził, że Wardell zaprasza. Rozcięty łuk brwiowy, krew na karku, oczy przyklejone do nieba. Wody, powiedział Cole. Żyje, mruknął aptekarz. Zobaczymy, czy mówi. Billy poruszył wargami, jakby skubał własne sumienie. Nie. Płacili, żebym gwizdał, syknął. Wardell. Dziś w nocy. Przełęcz. Czarne konie. Jeremiah. Nie będzie. W mieście. To nie jego wina. Cole skinął. Wiem. Odpocznij. Chłopaka zanieśli na drzwiach do apteki. Kapitan stuknął palcem w mapę. Turner's Gap.
Dziś w nocy, powtórzył. Przerzucą, co zostało, nim papier dokończy resztę. Jedziemy, powiedział Cole. Nie sam, mruknął szeryf. To nie jest noc jednego kowboja. Wieczorem wyruszyli Cole, szeryf, kapitan, dwóch notujących, tym razem z karabinami, kowal sam i Marta. Strzelam do sensu, nie do ludzi. Eliza chciała jechać. Zostań, poprosił Cole. Jeśli nas nie będzie o świcie, przyjdź ze słońcem. Przyjdę, obiecała. Ale najpierw nauczę ludzi oddychać. Droga na przełęcz była jak blizna. Zeskoczyli z siodeł, zakryli gwiazdy w oczach. Cole przyłożył policzek do skały. Nasłuchiwał. Uździenice, czarne konie, trzy wozy, może dwa z eskortą. Nie strzelamy pierwsi, przypomniał. Ty tu jesteś od tych trudnych rzeczy, mruknął szeryf. Pierwszy jeździec minął ich tak blisko, że Cole policzył mu westchnięcia. Przy drugim wozie szedł młody mężczyzna, krok niepewny jak w cudzych butach. Cole nie musiał widzieć twarzy. Serce poznało wcześniej. Jeremiachu, wyszeptał. Kamień usłyszał. Szeryf wystąpił, podnosząc rękę jak tamę. Na prawo! Straż dystryktu! Zatrzymać! Świat zawahał się. Pierwszy woźnica ściągnął lejce, drugi też, trzeci spóźnił się o pół oddechu. Koło uderzyło o głaz, wóz zachwiał się, skrzynie zagrzechotały, ktoś strzelił zbyt szybko. Skały pomnożyły huk. Cole skoczył, chwycił lejce, szarpnął, koń zadarł głowę, wóz stanął na skale. Młody, Jeremiah, osunął się na kolana. Cole dopadł go w dwóch krokach. To ja, powiedział. Wstawaj. Chłopak podniósł brudną twarz, a oczy miał czyste. Cole, nie wiedziałem. Wiedziałeś tyle, ile ci powiedzieli. Teraz słuchaj mnie. Strzały umilkły. Kapitan i szeryf celowali w koła, nie w klatki piersiowe. Dwóch ludzi Wardela podniosło ręce. Trzeci trzymał broń jak kieliszek po toaście. Nie miał już nic do powiedzenia. Skrzynia pękła. Pod deskami błyszczał metal. Kapitan prychnął. Dowód. Wardell nie jechał z karawaną. Tacy nie brudzą rąk prochem, brudzą decyzją. Ale teraz decyzja należała do doliny. Sprowadzili wozy do Tumble Creek jak rannych. Miasto czekało z lampami jak z gwiazdami zdejmowanymi z nieba. Eliza wybiegła pierwsza. Zobaczyła Jeremiaha, zatrzymała oddech na ułamek, objęła go jak wodę po pustyni. Dobrze, że jesteś, szepnęła. Przepraszam, zdążył wydusić. Jutro przeprosisz. Dziś żyjesz. Kapitan ustawił skrzynię, papiery, podpisał co trzeba podpisać i oddał miastu wieczór. Jutro oficjalnie, rzekł. Dziś strażę podwajamy. Kowboju, weź brata do domu. Do domu Elizy, poprawił Cole, zaskoczony jak naturalnie mu wyszło. Tam sucho.
I bezpiecznie, dodała Eliza. Na tyle, na ile świat pozwala. Noc była tym razem lżejsza. Jeremiah siedział na ławie jak ktoś, kto nie wie, czy modlić się, czy dziękować. Cole postawił przed nim gorzką kawę. Taka jest prawda, uśmiechnął się. Albo ją pijesz, albo udajesz, że to cukier. Myślałem, że będziesz krzyczał, mruknął Jeremiah. Krzyczę w środku, odparł Cole. Tam, gdzie nikogo nie rani. Wardell, on umie mówić. Układa słowa tak, że człowiek chce być częścią. Teraz będziesz częścią czegoś, co nazywa się wracanie, powiedział Cole. I to się robi codziennie. Najpierw słuchaj siebie, dodała Eliza. Potem nas. Jego wcale. Poranek pachniał jak czysta koszula. Kapitan rozstawił stoły, ludzie ustawili się półkolem. Wardell przyszedł bez uśmiechu. Ezra. Nie. To już było znaczące. Teatr trwa, powiedział sucho. Ale publiczność ma głos, odparł kapitan. I dowody. Wardell rozejrzał się i pierwszy raz w oczach miał króciutki błysk człowieka, który rozumie, że jest sam. Zgasł od razu. Co proponujecie? Zapytał. Bransoletki? Proponujemy prawdę, powiedziała Eliza, a potem drogę. Wardell wyciągnął ręce bez słowa. Dwaj z dystryktu założyli mu kajdany bez teatru. Będzie rozprawa w Siskiyou, zapowiedział kapitan. Zeznania, adwokaci, wszystko jak w książkach. A teraz sprawy bieżące. Zamknięcie tras, rozliczenia, zwroty. Pani Harrow, pani mierzy mąkę, pani policzy i to. Rozpiszę, odparła. A kto nie umie czytać, temu przeczytam. Szeryf skinął do Cole'a. A ty, kowboju? Ja mam dach do skończenia. Uśmiechnął się. Uśmiech rozlał się po placu jak ciepło. Jeremiah stanął obok Elizy. Podała mu kredę. Pisz, dług, oddany, serce w toku. Serce, powtórzył i pierwszy raz roześmiał się bez wstydu. Przyszły jeszcze dni trudne. Jedna noc z podpalonym wozem, tydzień deszczu, list z Siskiyou mówiący idzie, ale wolno. A jednak dolina zmieniała się jak twarz człowieka, który postanowił żyć. Jeremiah czasem wracał na przełęcz, by obejrzeć cienką linię, po której przeszedł. Raz poszedł z nim Cole. Wtedy, gdy zawołała „nie strzelaj”, zaczął młody. Byłem bliżej niż myślałem, dokończył Cole. To nie jest tak, że podejmujesz jedną decyzję i jesteś innym człowiekiem. Codziennie ją podejmujesz na nowo, jak chleb.
Marta ma świeży co rano, uśmiechnął się Jeremiah. Bo wstaje wcześniej i mniej gada, parsknął Cole. Wreszcie przyszła wieść z Siskiyou. Wyrok. Wardell. Wysoki. Ezra też, choć niższy. Część duszy zdążył sprzedać, zanim pytano o rachunek. Kapitan przywiózł papier, pokazał, schował. Papier nie lubi słońca. Wieczorem Cole umył twarz staranniej niż zwykle. Założył czystą koszulę, nie białą, bluźnierstwo wobec kurzu. Poszedł do stacji. Eliza stała na werandzie między dwiema miskami. Woda i gwoździe. Hej, kowboju! Uśmiechnęła się. Dach dalej przecieka, ale mniej. Doskonałe rzeczy bywają martwe, odparł. A co teraz? To ty powiedz. Eliza Harrow uklęknął. Nie z bezsilności, z wyboru. Zostań ze mną, nie jako świadek, jako partner, w dachu i w dolinie, w lecie, w kurzu i w prawdzie, która bywa gorzka. Zostań z kowbojem, który nauczył się nie strzelać, kiedy słyszy twój głos. Pogładziła mu policzek. Blizna była już tylko wspomnieniem. Zostanę, odpowiedziała, bo ty zostałeś pierwszy. Podała mu dłoń. Wstań. Mamy dach do skończenia. Jeremiah przyniósł deski, chrząknął jak młodzi, gdy serce przeszkadza robić rzeczy. Cole uśmiechnął się do niego ponad ramieniem. W tym uśmiechu zmieściła się rozmowa bez słów. Marta przyniosła bochen jak księgę. Chleb i kreda, mrugnęła. Na wszelki wypadek. Dziś nie zapisujemy, powiedziała Eliza. Dziś budujemy. Dach skończyli przed deszczem. Spadły trzy krople. Tyle, ile trzeba na szczęście. Nie kapały już w prawo ani w lewo, tylko zatrzymały się na belce i zabłysły. Cole położył dłoń na drewnie. Ciepłym, suchym. Eliza stanęła obok. Jeremiah gwizdnął starym, dobrym gwizdem, po którym konie same przychodzą. Słyszysz? Spytała. Co? Spokój. Spokój to decyzja, odparł. Jak to, żeby nie strzelać? Jak to, żeby zostać? Wieczorem Tumble Creek pachniało chlebem i jałowcem. Pianino w salonie nastrojone. Zagrało prostą melodię. Bez ambicji, ale z sercem. Szeryf przyszedł bez gwiazdy, kapitan bez notesu, Marta bez kredy. Kowal sam usiadł jak ktoś, kto po raz pierwszy nie musi nic udowadniać. Za dolinę, w której kule nie muszą mówić głośniej niż serca, uniósł kubek kapitan. Za kowboja, który to pamięta, dodała Marta. I za kobietę, która mu to przypomniała, dorzucił szeryf. Cole wyszedł na moment przed salon. Nad miasteczkiem wisiało czyste niebo. Bez obietnic, za to bez kłamstw. Z daleka zaszemrał pociąg, który mógł przywieźć cokolwiek.
Stał chwilę w ciszy, w której mieściło się wszystko, po czym wrócił do środka, do ludzi, śmiechu Elizy, Jeremiaha, do dachu, który mniej przeciekał i doliny, która mniej kłamała. Hej, kowboju, uśmiechnęła się Eliza. Tańczysz? Nie umiem, odruchowo. Nauczę cię, to prawie jak nie strzelać. To potrafię, odparł. Wzięła go za rękę. Zagrali walca. W Tumble Creek, które znało dotąd marsze i pogrzeby, ktoś śmiał się głośno, ktoś płakał po cichu, ktoś pisał kredą na czystej tablicy. Dziś spokój, jutro praca, zawsze serce. A nad tym wszystkim wisiało jedno zdanie, ciche, ale ciężkie, które nie musiało już krzyczeć, by zostało usłyszane: nie strzelaj, i błagała. Kowboj opuścił broń i spojrzał jej w oczy. Od tej pory, gdy w Tumble Creek ktoś wyjmował broń, pamiętał, że są oczy, które potrafią zatrzymać kulę, zanim spust drgnie. Wystarczy, by kowboj nauczył się słuchać. Nie tylko nieba, nie tylko wiatru i kopyt, ale szeptu, który mówi, kiedy trzeba klęknąć, żeby wstać mądrzejszym. I to bywało tu największym cudem. Nie to, że człowiek nie strzela, to, że wybiera.